Nie widzę.
Znaczy ja mam jedno pytanie do pana radnego, bo troszkę jest niezrozumiałe dla mnie jest pewne wystąpienie tutaj.
Proszę bardzo.
Bo ja rozumiem gminę Siemyśl. Mamy do Leszczyna, do wysypiska 20 km, do Kołobrzegu też 20 km. Ale jaki interes ma miasto Kołobrzeg, żeby wozić 100% śmieci do Leszczyna, więc w granicach 40 km, kiedy ma, że tak powiem, pod bokiem Rypon, bo Rypon to jest no, instalacja do przetwarzania i segregowania odpadów komunalnych. I te odpady, które nie nadają się do segregacji, do, że tak powiem, przerobienia, są wywożone na wysypisko. Maksymalnie tam ma być nie więcej niż 5%. Więc lepiej mi się wydaje przerabiać to na miejscu i wysyłać 5% do Leszczyna na wysypisko, niż 100% niesegregowanych wysyłać do Leszczyna, gdyż zwiększa to wielokrotnie koszty, więc tutaj tak nie rozumiem troszkę tej wypowiedzi. Jakby pan był łaskaw troszkę może przybliżyć, czy jak chodzi mi właśnie o tą masę tych śmieci, nie? Bo my to jeszcze zrozumiem, bo mamy w sumie podobną odległość od Kołobrzegu i od Leszczyna, więc tutaj no, moglibyśmy się zastanawiać, kto da, że tak powiem, lepszą cenę, ten rynek byłby, że tak powiem, no, faktycznie byłby zasięg. Ale w Kołobrzegu to tak trochę zasłabiająco dla mnie jest. Jeżeli mógłby pan troszkę wyjaśnić.
Dobrze, więc ja wytłumaczę to panu. W tej chwili do Kołobrzegu są wożone śmieci z takich gmin jak Siemyśl, Tygowo, Ustronie Morskie, nawet z gminy Karlino. I to wszystko jest złożone do miasta uzdrowiskowego Kołobrzeg. To jest pierwszy problem dla Kołobrzegu. I teraz jeżeli chodzi o wywiezienie tych śmieci do Rymania. My od wielu lat zabiegamy o to, żeby wybudować z prawdziwego zdarzenia segregownię, kompostownię poza Kołobrzegiem, wspólną dla całego tego terenu, tak jak zdarzyło się to w Słajsinie. Słajsin to jest miejscowość koło Nowogardu, na co dostali 85% dofinansowania, bo właśnie na takie inwestycje jest bardzo dużo pieniędzy unijnych. I jest niezrozumiałym dla nas, że miasto Kołobrzeg i cały region tych pieniędzy nie wykorzystuje, bo jeżeli ktoś nam daje pieniądze, to włodarze powinni pochylić się nad tym i te pieniądze wziąć i wybudować coś solidnego, co wtedy przyniosłoby nam korzyści wszystkim. Wiadomo, że miasto Kołobrzeg jest dużym miastem i ewentualnie tych śmieci my produkujemy najwięcej. Ale teraz proszę zauważyć, jeżeli będzie rejonizacja i Siemyśl i inne gminy odejdą nawet do Rymania, to ta kompostownia, w którą ostatnio spółka zainwestowała około 10 milionów, i to są też nasze pieniądze, bo my musimy to spłacać, my byliśmy przekonani, że spółka inwestuje pieniądze, które pozyskała z funduszy, bo to logiczne. W tych czasach na to jest bardzo dużo funduszy. Okazało się, że spółka wzięła Pożyczkę. I teraz tą pożyczkę będzie spłacała łącznie z odsetkami i my wszyscy za to będziemy płacili. I my pilnujemy też interesu miasta, bo mamy w tym interes. I to, że na przykład zostanie przeniesiona lokalizacja z Korzyścienka w inne miejsce, bo my byśmy chcieli, żeby to było miejsce gdzieś, gdzie można by było powiedzieć, jest to wspólnie blisko, czyli dla gmin ościennych, dla miasta Kołobrzegu, nawet tu do państwa gminy, jeżeli byście chcieli, bo ja akurat w Słojsinie byłem i widziałem, jak wybudowali. Jest to piękna segregownia, gdzie nie ma ani żadnych zapachów, wszystko jest zautomatyzowane. Ludzie, którzy tam mieszkają, mają pracę i są zadowoleni. I taką segregownię byśmy widzieli też wspólną tutaj dla całego regionu, żeby można było wysegregować i wtedy wywieźć na przykład do Rymania. Tu, że no trudno zrozumieć, że byśmy wozili dalej. My segregujemy w Kołobrzegu, później te śmieci przewozimy gdzie indziej, między innymi do Rymania. I to nie znaczy, że do Rymania też będą szły wszystkie, tak? Bo przecież gdybyśmy poszli w budowę segregowni, bo nad tym będziemy cały czas myśleli, w Kołobrzegu nawet była grupa robocza powołana przez prezydenta miasta Kołobrzegu, pracowała przez 2 lata, wypracowała na przykład to, że absolutnie nie widzimy kompostowni w Kołobrzegu. Nawet ze względu na uciążliwość zapachu, bo jest to miasto uzdrowiskowe. Jest to miasto, które jest praktycznie dobrem i Kołobrzegu, i całego regionu, bo miasto powinno być wykorzystywane również przez gminy ościenne, nawet ze względu na pracę, bo nie ma co się oszukiwać, jeżeli miasto zarobi duże pieniądze na wczasowiczach, na kuracjuszach, to też będzie praca dla mieszkańców ościennych gmin. Ja sam po sobie, jeżeli remontuję dom, coś robię, to również z gminy Rymań na przykład zatrudniam ludzi, bo wiem, że jak mają wyrobioną markę, dobrze robią, dlaczego mają u mnie tego nie robić? Więc jesteśmy powiązani i my uważamy, że ten sposób będzie dobry, ale wcale nie znaczy, że nie można niczego lepszego wypracować, tak? Jeżeli mamy możliwość, bo będzie zmiana rejonizacji, będzie otwarta droga do różnych możliwości. To nie zakładamy, że wybieramy coś, co będzie niedobre. Postaramy się wtedy wybrać to, co będzie dla nas najlepsze i uważam, że również gminy ościenne, które leżą w naszym powiecie, w pobliżu Kołobrzegu, też powinny coś takiego wypracować. Dziękuję.
Dziękuję. Bardzo proszę.
Nie, no jeszcze, bo ja tak odnośnie Pana wypowiedzi, że Kołobrzeg się będzie dzielił, to tam do tego mam pewne wątpliwości, bo to tak na przykład wody ścieków, żeby mieliśmy się dzielić, a my się nie będziemy dzielić tymi cenami. Ale tą informację, którą teraz Pan podał, no dla mnie jest troszkę zaskakująca, bo Pan powiedział, że wodociągi robimy to z kredytu, nie z funduszy.
Zieleń.
Zieleń, tak?
Zieleń miejska, tak.
No do tej pory nie mieliśmy taką wiedzy przy podpisywaniu umowy, że jednak to będzie Dofinansowana ta inwestycja i mieliśmy jako beneficjenci, też gminy miały być beneficjentami, bo mieliśmy z tego korzystać jakby no zwroty pieniędzy, bo faktycznie na początku miała inwestować, a potem wniosek o płatność zrobić i my mieliśmy mieć tą bonifikatę w cenach obniżki za śmieci przyjmowane. I teraz to, co pan radny powiedział, no dla mnie jest to zaskoczenie, dlatego tutaj chciałbym może bardziej szczegółowo, może coś więcej, bo na pewno będziemy tutaj próbowali to wyjaśnić, bo dla nas jest to no, po prostu istotne, nie?
To w takim razie jeszcze parę rzeczy dopowiem, bo to się Państwu przyda, zwłaszcza Panu, bo wchodzi Pan w temat tak dosyć głęboko. Powiem tak, temat ostatnio ruszył też dzięki temu, że ja się dopatrzyłem w naszym budżecie, który zresztą my żeśmy przegłosowali, tak, bo mamy większość w Radzie Miasta jako Porozumienie dla Kołobrzegu. Zastanowiła mnie kwota bodajże 225 tysięcy, które miasto dało z budżetu na spłatę odsetek za budowę Ripoku. I wtedy wyszło, że Ripok jednak brał kredyt i spłaca odsetki. I moje pytanie było w takim razie, jeżeli tak samo jak państwo, nam też ceny za śmieci poszły bardzo wysoko do góry. My płacimy 2-3 razy więcej niż w poprzednim systemie. I jeszcze do tego, nie dość, że miasto ściąga z nas pieniądze, to jeszcze daje z budżetu, czyli też daje pieniądze mieszkańcom. I co się okazało? Na tej sesji, gdzie ja złożyłem interpelację z tym zapytaniem, wyszło, że pani przewodnicząca miała informację, że Zieleń Miejska nie tylko wzięła te pieniądze od nas, czyli tam 200, około 230 tysięcy, ale że również Zieleń Miejska wzięła pożyczki od innych spółek i złożyła też interpelację. Ja złożyłem interpelację, zapytanie o to, co my dofinansowaliśmy jako miasto, a pani przewodnicząca o dofinansowanie z innych spółek. I co się okazało? Spółki pozostałe, typu wodociągi, które są również powiązane tutaj z państwem, spółka KTBS i spółka MEC łącznie dały pożyczkę 3 miliony dla Zieleni Miejskiej. To świadczy o tym, że Zieleń Miejska, idąc w inwestycje modernizacji kompostowni, która, ja mogę powiedzieć po sobie, bo tam blisko mieszkam, jest dla nas bardziej uciążliwa niż przed modernizacją, to odczuliśmy latem zeszłego roku. Bardzo duże pieniądze chłonie i my widzimy po prostu, że ta spółka, powiem brutalnie, tonie. A to dotyczy też nas wszystkich, bo ta spółka obsługuje nas, więc to myślę, że te informacje będą dla pana też ważne, bo w spółce dzieje się naprawdę źle. I ja uważam, że zarówno jak miasto, jak i gminy, które korzystają z usług spółki Zieleni Miejskiej, powinny też zwrócić na to uwagę i zadać pytania, dlaczego poszli w inwestycje rozbudowy kompostowni, biorąc tak wysokie kredyty, z którymi sobie nie radzą. A jeszcze chcę panu powiedzieć, że ja akurat mieszkam na Radzikowie i Mamy do czynienia z mieszkańcami Krzywowa. Powiedzieliśmy sobie wprost, jeżeli latem następnego roku będzie się powtarzało to, co w tym roku po modernizacji, że będą tak duże odory szły z kompostowni na nasze osiedla, to my przyblokujemy wjazd na kompostownię. Jak my przyblokujemy wjazd na kompostownię jako mieszkańcy, to będzie problem dla całego regionu. Nie chcemy tego robić, my chcemy rozmawiać, chcemy wypracować jakieś sposoby, żeby z tego patu wyjść, ale okazuje się, że jest duży problem, o czym na przykład spółki nie informują miasta. Tutaj dotyczy również to spółki wodociągów i kanalizacji. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że olbrzymie pieniądze idą jakby w remont całego przesyłu, który idzie również przez Państwa gminę. Nie dość, że mamy duże problemy z odorami na tych przepompowniach, gdzie one są, to jeszcze okazuje się, że taka ilość siarkowodoru w tych rurociągach jest, że wszystko ulega korozji. Ja kiedyś myślałem, że korozji ulega tylko stal, a okazuje się, że również beton. Specjalnie jeździłem po powiecie, kiedy przyjechała firma i robiła jakby naprawę tego i byłem w Wartkowie w gminie Gościno, gdzie akurat naprawiali. Co się okazało? Ci panowie powiedzieli, że tak olbrzymie ilości siarkowodoru są w przesyle, że ten beton cały opada i ulega korozji stal i trzeba to naprawiać. I na to idą potężne pieniądze. Oni to beton zbijają,
Zakładają nowy beton i jeszcze do tego pokrywają to teraz żywicą. I to są potężne koszty, które również my będziemy płacili. Następne pytanie od nas również do spółki było takie, że jeżeli spółka wypracowała duże zyski, bo tam były jakieś
zwroty pieniędzy, to dlaczego my tego nie odczuwamy wszyscy?
mieszkańcy, bo my uważamy, że powinny być na przykład pomniejszone ceny. Tego typu problem mamy również w Kołobrzegu z miejską energetyką cieplną, która państwa nie dotyczy, ale też wypracowują potężne zyski, że dają później kredyt na przykład Zieleni Miejskiej, a mieszkańcy pytają się, dlaczego my musimy płacić za ciepłą wodę i za ogrzewanie na tak dużo, że spółka wypracowuje potężne zyski, bo przecież spółka nie po to jest w mieście, ona ma tylko dobrze funkcjonować, tak? Także tutaj jest bardzo dużo takich ukrytych rzeczy, które do tej pory jakby nie wychodziły, a zwłaszcza jeżeli chodzi o Zieleń Miejską, o kredytowanie tej inwestycji, bo to była, powiem tak, kiedy my przejęliśmy Radę Miasta, ja poszedłem do prezesa Malinowskiego z prośbą: panie prezesie, wypracujmy coś, żeby pozyskać pieniądze unijne, żeby wybudować nową kompostownię, segregownię wspólną dla regionu. I pan prezes mówi, ja za tym bym był, ale na to musi się zgodzić prezydent. Poszliśmy do prezydenta. Prezydent niby mówił, że będzie nad tym myślał, a po 2 tygodniach podpisali umowę, jeszcze jaką umowę, co jest teraz modne w Kołobrzegu, zaprojektuj i wybuduj, czyli bierze się firmę z zewnątrz, która składa ofertę, I wie, co ma budować, ale sama robi projekt, czyli ten projekt robi pod siebie, żeby później koszty budowy dla niej były jak najmniejsze. Bo wiadomo, im mniej wyda na budowę, tym więcej dla niej zostanie.
Nie, to się robi na pośpiech i szóstkę koszta to jest, nie?
Nie, no okej, ale tutaj akurat my to odczuliśmy już nawet po samej woni. Nie było takiego zapachu smrodu nigdy z kompostowni jak teraz. Bo mamy tego typu problem, że na przykład my w Kołobrzegu się rozliczamy od wody. I jako mieszkańcy my nie mamy obowiązku myć plastików po setkach, po śmietanach, po innych, tylko wrzucamy do pojemników. I teraz to w tym pojemniku kiśnie przez tydzień czasu, Zieleń Miejska zabiera do siebie na plac i tam segreguje, czyli musi wysypać, segregować. I to już jest zapach niewyobrażalny. Nie wiem jak w Państwa gminie, ale w większości gmin jest tak, że szkło jest jeszcze wspólnie wrzucane do pojemników, bo w Kołobrzegu szkło jest osobno. I teraz oni muszą też to wysypać na placu, wysegregować te szkło i te odory są przepotężne, czyli modernizacja naszej kompostowni zrobiła więcej złego niż dobrego, jeżeli chodzi o mieszkańców. A my jako mieszkańcy lokalni, my też mamy prawo głosu, mamy prawo się bronić. Jeżeli my zaczniemy blokować kompostownię, to będzie ze szkodą dla wszystkich. Dlatego ja uważam, że należy przy tym usiąść, gminy, które z tego korzystają, miasto i wypracować coś nowego. Bo teraz jak wyjdzie, że jest nowa rejonizacja i będzie można się jakby uniezależnić od spółki Zieleni Miejskiej, to ja myślę, że gminy będą to robiły, jak będą widziały w tym korzyść dla siebie, tak? I wtedy nasza spółka tak czy inaczej padnie, bo z samego Kołobrzegu ona nie wyżyje.
To znaczy ja tylko dopowiem tak, że jesteśmy generalnie rzecz biorąc zadowoleni tutaj ze współpracy z Zielenią Miejską i powiem tak, mamy tą świadomość, że wielu mieszkańców nie tylko naszej gminy ma zatrudnienie w spółce i ta w spółce pracuje, także chyba naszymi takimi wspólnymi, jeśli chodzi o tutaj i zieleń miejską, a szczególnie o wodociągi, chodzi o wypracowanie takiego pełnej współpracy.
Dziękuję.
Tu mówimy akurat i informacjach, o tych cenach, które i radni zabiegają, bo powiem tak, my w tej chwili płacimy bodajże największe opłaty tutaj za śmieci. Mieszkańcy to mocno odczuli tą podwyżkę. Pytają się uzasadnienie, jakim powodem właśnie jest ciągłe, że tak powiem, podwyżki. I powiem jedno, tutaj działania, czy to w tym wypadku, jeśli spółka, życzę jak najlepiej spółce tutaj, bo mamy tą świadomość, że to jest spółka własności akurat miasta i będziemy życzyć jak najlepszego tu rozwoju i pełnienia tej funkcji. Natomiast jedno, nam zależy przede wszystkim na opłatach, które nasi mieszkańcy to tutaj ponoszą. No i tutaj, Te opłaty były niższe. Gdybyśmy na przykład powrócili do opłat sprzed roku, po tej podwyżce też byłoby, nie ukrywam, zadowoleni.
My też patrzymy na różne aspekty, właśnie między innymi na to, żeby spółka nie padła, bo spółka zatrudnia jednak pracowników z naszego regionu, czy z Kołobrzegu, czy z gmin, które są w naszym powiecie i jak najbardziej zależałoby nam na tym, żeby spółka istniała. Dlatego najlepszym pomysłem byłoby zainwestowanie we wspólną inwestycję typu segregacja, kompostownia poza miastem Kołobrzegiem, gdzie nie byłoby to uciążliwe dla miasta uzdrowiskowego, które powinno być wolne akurat od takich instalacji. Tym bardziej, że jeżeli byśmy to budowali od nowa za pieniądze unijne, to w tej chwili są takie technologie, że faktycznie nie ma problemów. Jak ja byłem w Słajsinie przy Nowogardzie, to jest potężna hala, gdzie się robi kompost, to jest wszystko zamknięte. Do tego stopnia, że jest napowietrzanie od spodu, u góry wentylatory wyciągają to śmierdzące powietrze, wentylatory są z filtrami i na zewnątrz nic nie wychodzi i produkują z prawdziwego zdarzenia kompost, a nie to, co w Kołobrzegu, bo gdybyście Państwo zobaczyli to, co jest tam produkowane, to nie jest żaden kompost. To jest po prostu, nie wiem, zagniwające śmieci, na których siedzi masa ptaków, które przylatują i z tego coś wyżerają, czyli jeżeli ptaki na tym się pożywiają, to nie jest to żaden kompost jeszcze, prawda? A gdybyśmy wybudowali to od nowa, tak jak w tej chwili mamy nowe technologie, to byłoby to i z pożytkiem dla nas, utrzymalibyśmy miejsca pracy, bo spółka by nie padła, a jeżeli pójdziemy dalej tą drogą, to siłą rzeczy ta spółka padnie, bo jeżeli nie będzie na przykład odbierała śmieci i zagospodarowywała tych śmieci, to na pozostałych działalnościach ona się nie utrzyma w tej formie, przynajmniej będzie bardzo mocno zredukowana. I to jest naszym wspólnym interesem, tylko do tego trzeba siadać i rozmawiać.
Dziękuję. Bardzo proszę, radny Habera.
Tak prawdę mówiąc, radni nie zadają pytań, żadni, tylko ręce opadają radni, panie radny. Dlatego, że wracając do ustawy, która powstała, to naprawdę to jest ustawa śmieciowa. To jest istny bubel zepchany na gminy, które my musieliśmy realizować. W tej chwili opłaty za śmieci są, to jest porażka dla naszej gminy. Opłaty są bardzo duże. Nie możemy spojrzeć wyborcom w oczy, dlaczego tak jest. Tłumaczymy się, te koszta, to, to, to. Następna sprawa. Reonizacja, na przykład przetargu. Jedna firma wygrywa, to jest monopol. To jest monopol. Tu nie ma żadnej konkurencji, żebyśmy coś obniżyli, coś tego. Robiliśmy wszystko, obniżaliśmy taryfę.
Nie, przepraszam, to jest słowo honoru.
Teraz musieliśmy podnieść znowu, bo brakuje.
Całym tym pieniędzy. To jest naprawdę ogólnie, ja panu powiem, że to jest porażka. Ale teraz trzeba robić wszystko, żeby to jak najmniejsze były koszty i obniżać te taryfy dla ludzi.
My tutaj może dopowiem panu przewodniczącemu akurat wypowiedź. Majstrowaliśmy, czy tam rada przy harmonogramie odbioru tutaj odpadów, żeby ograniczać koszty, a w przeliczeniu akurat ponoszone tutaj stawki proponowane mieszkańcom, po prostu musieliśmy podjąć decyzję o pewnym ograniczeniu odbioru odpadów. Chodzi tutaj o opakowania szklane i plastiki. Część z mieszkańców akurat przyjęła to ze zrozumieniem, natomiast niektórzy wytwarzają czy tam plastiku trochę więcej, o ile szkło nie było problemu, ale to już Pan mówił tak samo o tym zagniwaniu, bo jeśli to można dopuścić, jeśli chodzi o okres wiosenno, tam zimowy, tam jesienny, to ile latem, przez parę dni wystarczy, żeby ten odór był potworny, tak? Otwierając, już nie mówiąc tutaj o plastikach. I myślę, że tutaj też radni zabiegają, stąd myślę, że że tak powiem, praca nad stworzeniem jednego regionu i dopuszczeniem firm do konkursów, do przetargów. I mówię, oby to tylko przyniosło się efekt proponowanej ustawy.
To, co powiedział pan radny, to jest w 100% prawda. Poprzedni system był o niebo lepszy od tego i ten system jest praktycznie w całej Europie. Bo proszę państwa, jeżeli my poprzednio płaciliśmy za śmieci od pojemności, czyli od pojemnika, przyjmijmy od metrów sześciennych, od nas zależało, ile my zapłacimy. Jeżeli chcieliśmy wysegregować, czyli wzięliśmy to szkło, plastik, zanieśliśmy do punktów zbiorczych, płaciliśmy mniej. Ale przy okazji taka Zieleń Miejska czy inna firma, która odbierała, miała czysty produkt, czyli plastik, szkło już miała. I tak jest na zachodzie. Chociaż już teraz na przykład w Holandii, gdzie budują nowe osiedla, to doszli znowu do takiego wniosku, że budują potężne pojemniki, zbiorniki podziemne i nie segregują, ale w zamian za to budują duże segregownie, które są wyspecjalizowane i one wtedy wysegregują to wszystko tak jak trzeba. Ale nasz system, który był przedtem, był o niebo lepszy od tego, który nam wrzucili później i to jest niezrozumiałe. Ja pytałem się na spotkaniu, gdzie byłem z dziennikarzami, był pan wiceminister Stanisław Gawłowski, który praktycznie pracował nad tym systemem od wielu, wielu lat. Powiedziałem mu wprost, wypracował pan coś dużo gorszego niż było i ja tego nie rozumiem. Pan minister mi potrafił wytłumaczyć, bo przecież my wszyscy widzimy po naszych pieniądzach, ile płacimy i generalnie nic nie jest lepiej. W Kołobrzegu, ja powiem o Kołobrzegu, my mamy masę śmieci porzucanych po krzakach, po rowach, bo to jest nierozwiązane, tak? W tej chwili my pracujemy jako Rada Miasta nad tym, że Już nam nerwy puszczają, bo jeżeli my jako mieszkańcy mamy dopłacać do ośrodków typu hotele, sanatoria, bo w tej chwili my płacimy od wody, wyliczają nam średnią, którą musimy wnieść, żeby wystarczyło na obsługę całego systemu, a hotele na przykład i ośrodki są rozliczane inaczej, one są rozliczane od metrów sześciennych, czyli oni zagospodarują, kupią sobie zgniatarki do plastiku i tych śmieci produkują objętościowo mniej i płacą mniej. A my i tak musimy jakoś to wyrównać, więc jako mieszkańcy my to pokrywamy. I w tej chwili my powiedzieliśmy wprost prezydentowi, jeżeli nie wypracuje nic lepszego, mądrego, to my jako Rada zażądamy rozliczenia również tych ośrodków od wody. I wtedy proszę sobie wyobrazić, nawet pomijając baseny, bo baseny nie będą szły akurat w to rozliczenie, że zużywają wodę, bo jest to woda, która nie idzie jakoby normalnie do kanalizacji, ale wystarczy to, co goście zużywają w łazienkach, bo każdy w domu oszczędza wodę. Wczasowicz kuracjusz, który przyjeżdża i on płaci pewną stawkę, on nie patrzy na wodę, ile on pod natryskiem siedzi, ile wody zużyje, bo on i tak za to nie płaci ekstra, więc tam idą potężne ilości wody. Gdybyśmy my wprowadzili teraz system dla wszystkich równy, czyli sprawiedliwy, to okaże się, że te ośrodki dostaną po tyłku. I też mamy problem, bo my jako Rada odrzuciliśmy uchwałę prezydenta, którą chciał wprowadzić na poprzedniej sesji, dlatego że absolutnie nic nie zmieniał. I w tej chwili trwają prace nad tym, żeby wypracować coś nowego, bo tak dalej po prostu być nie może. Mieszkańcy, wszyscy mieszkańcy, zwykli mieszkańcy po prostu czują się przez tą gospodarkę śmieciową oszukani i na tyle my możemy oddolnie coś tam próbować wymóc, bo tak samo jak na marszałku, tak? My w jakiś sposób wymogliśmy, że on siadł na tą rejonizacją i będzie to próbował zmienić, więc ja myślę, że z dołu powinny iść monity do góry, że nawet żądamy jakichś zmian. Dziękuję.
Tutaj panu dopowiem, że z tego, co mi wiadomo, to ja już mówiłem o tym, że tutaj konwent wójtów złożył takie pismo, ale wcześniej, jeśli mówię o tutaj z tego, co słyszałem, to wójtowie ościennych gmin również złożyli takie pisma do Urzędu tutaj Marszałkowskiego w sprawie tej rejonizacji. Takie to tylko tak informacji, że podjęliśmy niezależnie jeszcze wcześniej takie działania, po prostu nie godząc się z tymi stawkami, a tutaj dobrze pan wspomniał i tutaj mój zastępca zawsze podkreślał już na początku wejścia tej ustawy, że ta ustawa nie była niestety dobrze przygotowana. Jeśli chodzi o, myślę, to w skali całego kraju. Dziękuję bardzo. Bo te śmieci tutaj pan mówił, że się pojawiają. Tutaj jest pan Paweł Adamczak, który może powiedzieć, też zaświadczyć, że w lasach chyba nadal się pojawiają te śmieci, więc ta świadomość, możemy tu mówić i o świadomości, ale również Myślę, że wpływ mają tutaj też i ceny, tak? Bo gdzieś mieszkańcy się obawiają pewne rzeczy wyrzucić, żeby tutaj dodatkowych ewentualnie opłat nie ponosić i tak dalej.
Ja jeszcze pytanie do pana radnego, bo ja znam ten problem, bo jestem mieszkańcem Kołobrzegu.
Dziękuję.
Ale tutaj ja mówię, jak nazywa odciążyć, to nie wiem, czy są maksymalne stawki za metr kwadratowy od śmieci na hoteli, czy nie dałoby rady podnieść na uchwałę Rady Miasta.
Jeszcze raz?
Chodzi o opłaty za metr kwadratowy przy hotelach i pensjonatach. Czy one są maksymalne, czy można jeszcze jest ta możliwość podniesienia, żeby odciążyć mieszkańców na przykład.
To znaczy tak, my mamy praktycznie trzy formy, bo pensjonaty, te małe pensjonaty mają rozliczane od metrów kwadratowych powierzchni wynajmowanej, to co się zgłasza do miasta. Hotele, sanatoria, czego jest najwięcej w Kołobrzegu, są rozliczane od metrów sześciennych wyprodukowanych. I tu jest problem, bo to nawet jeżeli w lasach są jakieś śmieci, to tu weźmy, może nie hotele, bo hotele się w to nie będą bawiły, one w inny sposób sobie radzą, ale na przykład punkty gastronomiczne, które też płacą od metrów sześciennych. Jeżeli oni na przykład wydają naczynia jednorazowe i to jest do nich do śmietników wrzucane i mają płacić, to będą tacy, którzy wrzucą do samochodu, pojadą i w lesie wyrzucą, czy my w Kołobrzegu mamy po rowach takie śmieci. Bo po prostu gdyby oni byli też rozliczani inaczej, wiedzieliby, że i tak zapłacili i nie muszą wywozić, to by nie wywieźli. Po prostu w tym momencie jest bardzo dużo problemów, które należy rozwiązać, tak?
Ale Rada może to zmienić.
I nikt się nad tym do tej pory nie pochylił.
Ale Rada może to zmienić.
Rada może zmienić. My w Kołobrzegu jako Rada podejmujemy uchwały, które później prezydent je realizuje. Do tej pory nie realizował. W tej chwili mamy nadzieję, że będzie realizował, bo wojewoda już jest z innej opcji i kiedy się poskarżymy, mamy nadzieję, że będziemy wysłuchani. Do tej pory tak nie było, bo też podjęliśmy uchwałę właśnie o przeniesieniu kompostowni i wybudowaniu nowej za pieniądze unijne. No ale co z tego? Ta uchwała poszła do kosza i nie była uwzględniona przez prezydenta.
Dziękuję. Pan radny Wojciechowski chciałby zabrać głos. Bardzo proszę.
Tak, ja mam pytanie do Państwa radnych powiatu. Tutaj pani smutna siedzi, nikt jej o nic nie pyta. Czy posiada Pani może wiedzę, na jakim etapie obecnie są prace nad modernizacją ulicy Szkolnej w Karzynie? Bo był już tutaj pan starostą, my zabezpieczyliśmy tam środki, które miały. I jakoś po cichu nic nie mamy dalej żadnej wiedzy.
O ile mi wiadomo, to ten temat ulicy Gościny, tak, Szkolnej, tak, Karzynie, przepraszam, będzie realizowany w przyszłym roku, nie?
Tylko na jakim etapie, bo Projekt był złożony do po środki strony.
Na jakim etapie
No na pewno tutaj przede wszystkim zabezpieczenie tych środków w tym roku będzie, a już prace w przyszłym.
Dziękuję.
Dziękuję.
Tutaj akurat taka moja prośba, korzystając tutaj z obecności pani radnej, oczywiście mówiąc tutaj, co mamy wspólnego, to drogi powiatowe, ich stan. Ja myślę, że wypowiem się tutaj i w imieniu radnych, sołtysów, żeby, jeśli jest taka możliwość, oczywiście rozumiemy tutaj możliwości budżetu powiatu, bo macie Państwo pod sobą wiele dróg, jak i również czy to szkoły, czy inne instytucje, którym trzeba po prostu zapewnić środki do działania. Natomiast myślę, że ten problem dotyczy no, wszystkich, że tak powiem, gmin naszego powiatu, bo jeździcie często Państwo czy radni z poszczególnych gmin, a ja